Doładowanie z moim kodem tynayt na casehug daje Wam dziesięć procent bonusu do doładowania, dwie darmowe skrzynki i jeden udział w giveawayu, a każde sto złotych wydane na stronie daje Wam złotówkę cashbacku, można go wypłacić od ośmiu złotych. A codziennie możecie odbierać darmowe skrzyneczki zależne od Waszego poziomu. <laughs> Siemano mordy, ja jestem Tyna, a to kolejny odcinek na moim kanale. Widzowie, jesteśmy na dzisiaj na Casehugu, witam Was bardzo serdecznie. Yy, przypominam o wpłatach oczywiście z moim kodem. Widzowie, yy, możecie zgarnąć kostkę, możecie zgarnąć kostkę. Yy, macie więcej info w opisie, yy, wpłacajcie do końca stycznia. Widzowie, macie dwadzieścia procent bonusu do każdego doładowania, a przy takim doładowaniu możecie zgarnąć giveawayka. Macie Monster Mashupa. osiem złotych minimalnej wpłaty, przypominam. Dzisiaj, widzowie, lecimy z case battlekami. Oczywiście ostatnio był ten. Był Isamu, był Nitro. Widzowie, teraz lecimy z oponentem tego, co pamiętam, z tym, jak to się nazywa? Z pokerem. O. Lecimy z pokerem, tak do stówki. Tak widziałam, że on miał tą jedną chyba z tych tańszych, więc ją będziemy tak oporowo cisnąć, bo już tu ma droższą za sto sześćdziesiąt, to jak już odbijemy w górę, to tak będziemy kręcić, widzowie, do skutku. Za dziewięćdziesiąt sześć złotych tak zrobimy i na dwóch klasyczną testujemy, co nam z tego wypadnie, widzowie, no. Zobaczymy, mamy kaczkę bota, dobrze, możemy, bierzemy kaczkę na klatę normalnie, o. Kilka groszy różnicy, widzowie, tak naprawdę, kilka groszy. O, beretki dostał, beretki, dobra, dobra. Tak doganiam, o, o, u, u, widzowie. Mocne dropy mogą paść, mocne dropy. Co my tu mamy? Jakiegoś z klocków Lego, dobrze. Glocka dostaliśmy. Ten znowu beretki, ale nie podbija do nas w ogóle. Będziemy mieć odbitkę, dobra. Znowu mamy tego, ale mamy sto trzydzieści siedem złotych. Bardzo dobre dropy, widzowie, bardzo dobre, bardzo dobre, doskonale. Sprzedamy sobie oponentów. No i robimy podobną bitwę do stu trzydziestu siedmiu, widzowie. Więc dodajemy skrzyn-, skrzynki, tak żeby było sto trzydzieści siedem i sto dwadzieścia osiem, sto czterdzieści cztery. Dobra, to robimy na osiem. Na trzech teraz. Na trzech zrobimy. Zobaczymy, no albo się odbijemy, albo niekoniecznie. No trzeba testować, widzowie. No, Nitro poleciał, dobra, Glock, Glock, Glock tamtemu poleciał, fajnowi, dobrze, dobrze. O, beretki mamy. No, ciężko będzie, ciężko na razie. Wszyscy mamy awupki, ale ten dostał drogą, halo. Fajnie by było, jakby tu korona poleciała jakaś też na, dla nas na dobitkę. Ale nie wiem, czy jest... No gdzie Nitro jeszcze poleciał? Patrzcie, jakie dropy.
Tu nie ma szans aż tak, no. Ten już stówę ma. Uuu, jeszcze ten, kurde, widzowie, wszystko tylko nie my, wszyscy tylko nie my, no, kraksa. Kraksa, patrzcie, trzy stówy było, trzy stówy. Dobra, no to wracamy do stówki, no. Ile my tu mamy? sto dwanaście, dziewięćdziesiąt sześć, no dobra, lecimy na dwóch. Widzowie, no nie ma, nie mamy z czym szaleć, ale no robimy pokera. Testujemy tak stricte pokera. Dobrze, mamy to samo, ale z lepszym stanem. Dobrze. O, kosę prawie dostał, prawie dostał kosę i samu nie. Nie, no nie. Widzowie, niech tu coś poleci dobrego, niech coś poleci. No, patrzcie, rękawiczki prawie oponent miał, no nie. To tak na złość specjalnie robi, dobra, no. A czy my się odbijemy w ogóle? Czy to nam odda? Czy tak średnio? Mamy sto sześć złotych, no dobra, no. To teoretycznie możemy zostać przy tym, co było i robić taką samą bitwę sto sześć złotych. Mm, no co do nam się nie pomieści, bo o ten, o sześć złotych przewagi mamy. Więc dobra, no robimy dalej, tak samo. Widzowie, może trochę będzie nudne, ale no musimy odbitkę zrobić, żeby potestować tamtą drugą skrzynkę. Bati poleciał grubo. Coś lubią nas te gloki, normalnie te, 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 z Lego. Już trzeci taki sam, no nie. Czwarty, czwarty ten sam, no nie. Widzowie, my tu nic nie ugramy w ogóle, ja nie wiem. Nie ma szans, nie ma szans. Kraksa, kraksa, totalna kraksa. Dobra, widzowie, ja mm, proponuję, robimy battle, ale tylko z tamtej jednej skrzynki tego pokera, widzowie. Nie ma to tamto. Z tamto za sto sześćdziesiąt złotych polecimy, ale za jedną. Zobaczymy, co nam poleci. No bo robimy w sumie testa. Testa, ale tak wiecie. Na dwóch, na standardówkę mamy nerda i zobaczymy. O kurde, widzę. Dobra, e, dwieście piętnaście, dwieście piętnaście złotych. Taki drop całkiem solidny, widzowie. Patrzcie, jaki ładny profit na batelkach. Bardzo dobrze. Dobra, to wracamy do tamtych. I może sobie coś dorzucimy jeszcze, widzowie. Tak, tak ten, no. Mm, damy sobie pokersy, pokersy, pokersy. A jakbyśmy, czekajcie, czekajcie. Damy sobie znowu tego oponenta drugiego. Pokera. Damy sobie pokera jeszcze jednego. Jak zrobiliśmy przecież, no... Zrobiliśmy dwieście piętnaście złotych, to dorzucimy sobie tako i... dwieście osiem, dwadzieścia cztery, dobra, to na trzy, na dwieście osiem. Tak robimy. Zobaczymy. Mamy Isamu znowu, Isamu, no. Isamu dobry zawodnik. Co my tu mamy? Mamy powtórkę, widzowie, jest dobrze, jest dobrze. Co nam tu poleci?
O, A W P jakaś? A W P? <gasps> Za osiem stów! Nie! Widzowie, to był game changer po prostu. Batla za dwie stówy tylko. To był batla za dwie stówy. Jezus Maria. Widzowie, te... Jak już trafi się wam po prostu... Trafi wam się ta korona, to ja, ja nie wiem. Jezus Maria, widzowie, tak o, tysiak normalnie, piu, piu. Nie no, lecimy jakąś taką w miarę porządną bitwę, nie? No, damy sobie dwa takie, o, widzowie, patrzcie, te trzy stówy. Trzy stówy polecimy, zobaczymy, co nam tu poleci, widzowie, dawajmy. Dawajmy. Jezu, ja już po polsku nie umiem mówić, co, co, co ja tu gadam? E, e, dro, dobra, do, dobry, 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 dobry. U, A W P-ki, A W P-ki te same, dobra, ale i tak jesteśmy na prowadzeniu, dobra. To już cztery stówy jest jakby gwarantowane praktycznie, widzowie, dobra. U, A W P-ki te same, dobra, mamy troszkę i tak lepszego. Chyba nas tu nie przegoni, nie, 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 nie. Patrzcie, jaki dobry profit, cztery stówy. Elegancio, no patrzcie, w sumie praktycznie się zwróciło, lek, z, troszkę z profitem praktycznie. Elegancio, dobra, nie no, wracamy do stówek, do stówek, nie ma to tamto. Wracamy do stówek pokerowych. Do dziewięćdziesięciu sześciu, ale underdoga próbujemy teraz na dwóch. Zobaczymy, jak to z underdogiem siądzie, widzowie. Tak o, po prostu, elegancio. Co my tu mamy? Dobra, dobra, underdog na razie jest okej. Jest łaskawy dla nas. No nie, gdzie? Nie, nie z koroną, nie. To nie tu, to nie ten tryb. Co my tu mamy? Za siedemdziesiąt siedem, to kurde dużo. Za dużo jak na underdoga, widzowie, za dużo. Mógłby dostać coś dobrego, a łupkę dostał. Mm. Nie, no nie. No patrzcie, tu już jest sto pięćdziesiąt praktycznie złotych gwarantowane i słabo, no trudno, widzę. Oj, widzowie, sorry, sorry. Sorry, Nemory, takie, takie życie. No wydaje mi się, że to by było na tyle, widzowie, no. To swoje zrobiliśmy normalnie, takie dropy były. Skrzyneczki były potestowane mocno, mi się wydaje. Dajcie znać, co wam dropło ciekawego w sumie z pokera, bo, bo sam widzicie, jak mi dropło, może wam też dropnie. Oczywiście z moim kodem. Także to by było na tyle. Zostawcie suba, lajki zostawiajcie, widzowie, lajkujemy, lajkujemy. Piszcie komentarze, co tam ciekawego u was się dzieje, co ciekawego dropnęliście z moim kodem może. Dajcie znać. A to by było na tyle. Trzymajcie się. Siemano!